kiedyś sprzedawano bilety, trzeba się było zatrzymać Ale widzę, że dzisiaj jest pusta chatka, puchatka Dobrze, to chyba nie będziemy musieli, bo tam i tak e, a, Rzucę sobie dwójkę, to czasami pomaga A stara jaskinia znajduje się tam wysoko, tam gdzie widzisz te anteny, nie? Mhm. Tam będziemy potem podjeżdżali e, I tam jest wejście do jaskini i całego tego e, kompleksu tak? A właściwie kompleks zaczął już się i tutaj, pierwsze, jest taki kotycz. E, chatka taka, w której oczywiście są najlepsze sery żółte, jakie jadłem, jakie widziałem w swoim życiu. E, dorastają na półeczkach i mówisz, ten i ten serek ląduje zaraz na Twojej tatce, albo został przed chwilą obcięty. Dobrze, i to się nazywa Farm Shop, tak? Ale my tutaj najpierw idziemy na pokaz, tylko jesteśmy o godzinę za wcześnie. Tak. O godzinę jesteśmy za wcześnie. Widzę, że jest tutaj jakieś miejsce. Sobie na razie zaparkujemy, zamkniemy dach. Jak będziemy za wcześnie na pokaz. To po prostu pójdziemy sobie do chatki. I najwyżej zjemy, albo nie zjemy. Już nie chciałbym, żeby zaczęło padać, powiedziano nam, że nie będzie padać. Ale to jest Irlandia. Tak jest. Tutaj, może zawsze i w każdym momencie. Zgasi zgasimy silnik. Masz tą, taką tą moją tą? Ja sobie wezmę tylko... Wezmę ze sobą miś ale... No, tutaj... Copeckę sobie wezmę. Z tego, czego jakby miało padać. Na co można wyjść. No, no, it's Copscrew Hill. So. Morning. I, Actually, I booked that visit at 12. Yeah. Uh, there is a chance then we can. Yeah, Boots and the Cave, is it? Yeah, yeah yes, I'd of course. I just have the booking number. Just no to problem, top, no yeah. problem. Sorry, <laughs> just... 19769. Lovely. Yeah, so the food shows just started. You could go brilliant to show you where to go. Thank you. Hi. when you're finished If he's flying over fields and meadows and things like this balsam here and down yeah. here, yes, yeah. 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 so he just sure. itself actually. It gives him a little bit of coverage as well because he's got that kind of mottled brown color. So if he's flying over those hedgerows and fields, again, breaks up his silhouette sure. Sure, a little bit yeah. and helps hide him. So he's really quite really sneaky. He's all about being super, super <laughs> healthy and just he's out flying right. and looking Right, up. right, yeah, yeah. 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 Now one Thanks. of the really cool stealthy things about Jess is actually his flying itself. And what I'm gonna get him to do now is fly around again. And I'm gonna stop for a second. And I want you guys to listen really, really carefully to Jess. Probably the body underneath that is basically the size of a little Barbie doll. Really, really tiny. Um, so he's very, very lightweight. And Jess when he's flying around, doesn't need a whole lot of, you know, lift or anything like that because it doesn't take much for him to get off the ground and he doesn't need to wing beat a whole lot either, does he? you'll notice that by the shape of his wings too as well they're very very long they can gather a lot of air so he basically just glides around floats a little bit very very silently now he's very vocal though isn't he guys making a lot of loud screeching which if he were out in the wild and he's all about sneaking up on his prey that would be really pointless you know so if he were making that noise he'd just scare away everything and so it's not natural he wouldn't be doing that out in the wild when Jess is a baby, he would, but as soon as he grows up, he would actually leave the nest and stop making that. He'd learn very quickly that it'd scare away his food. So he'd stop making that noise. The reason why he does it here with us is actually because Jess is an infant. He was hand reared from the time that he was a tiny little chick here at the center, a really little small baby, hand reared, and he thinks that we're his parents, right? So what he's saying to me now is, Mom, where's the food? Give me the food, that sort of thing. Basically, just all about the food, really. Nuts and all that stuff, whatever they can get their hands on. They've even been seen going into into people's back gardens and eating it straight out of the holes. <laughs> <laughs> so, yeah, it's quite brazen little guys. And they even warn you about their little habit of stealing things. Yeah, yeah, <laughs> they're going to be much more preoccupied with trying to get away from that. Uh, so, they, so, the caracars come in and catch them unaware. And they also, anything that doesn't get away from the fire is fire, a nice little barbecue meal That's fine. They're not picky, they don't care if it's a little bit chilly. I think Raoul's got the power, do Yeah, he's think it a bit pushy today. Have you found feathers or maybe bones, depending on what they're eating? Anything that's a great Amazing. Yeah, they get. Yep. Thank you and get the pellet, kind of like a hairball on a cat. And us pick that up tomorrow. I think when there's footprints on the ground, they're all two metres apart. So yeah, I'll talk to you later, guys. Thank you very much. Thank you. <laughs> oh, przypomina. mamy. <laughs> Jeszcze ma idealną pozycję. A popatrz, no, no ale ma nie za Dobrze. Jesteśmy oczywiście na górze. Mamy 17 minut do wejścia naszej grupy do jaskini. No, w międzyczasie, oczywiście, korzystając z przyjaznej atmosfery i przepięknego widoku, wdrapiemy się tutaj na punkt widokowy i pokażemy Wam, co i jaki widok jest z góry. wszyscy mogą sobie tutaj siedzieć spokojnie, zjeść, do woli. No, ja naprawdę jestem zekscytowany, za każdym razem, kiedy odwiedzałem tę jaskinię, to po prostu no, uwielbiam tę przygodę. Mam nadzieję, że Wojtas też będzie zadowolony. czynne są i zobaczcie sobie tak to wygląda z góry od widoczek się przesłona nie otworzy. Oczywiście misio pisio. No i wchodzimy w ciemności egipskie. I jedziemy, nie wiem czy coś będzie widać, ale tak to właśnie wygląda jest śliska i ciemna. it Dobrze, nasza przygoda z jaskinią dobiegła końca. Miejmy nadzieję, że wszystko dobrze się nagrało. Z mojego punktu widzenia to jest moje bodajże spokojnie piąte, piąta odsłona tej jaskini, eksploracja. I mogę śmiało powiedzieć, że wcześniej było dużo, dużo więcej świateł było bardziej widocznie, można było naprawdę coś dużo więcej zobaczyć. COVID i Social Distance popsuły naprawdę tą wycieczkę nadal jest to warto oczywiście zeksplorować się bo to podobało? Tak, uch, super. Kozacko, nie? Tak. Tylko mówię ci, ze względów, jeżeli chcielibyście to nagrać to naprawdę jakimś mega dobrym sprzętem i zabrać lampki na głowę, ja miałem możliwość zabrania tych lampek na głowę, ale się nie spodziewałem, że aż tyle świateł będzie wyłączonych. No poza tym wycieczka, która nas dogoniła. Pani miała dużo lepszy głos niż ten pan, i to troszeczkę my szliśmy z całego tyłu. To troszeczkę było tak na minus, ale w dalszym ciągu uważam, że to jest ta jaskinia najlepszą imprezą, jaką sobie można wyobrazić. Niestety trzeba za to wszystko zapłacić, za ten cały kompleks. Jak kupujemy w pakiecie, to trzeba zapłacić 40 albo 44 euro. Tak to kosztuje. I tylko tak się to opłaca wziąć w jakimś pakiecie takim wcześniejszym, popatrzcie jakie już tłumy tutaj walą każdy chce zesplorować jaskinie my już to mamy za sobą także o tyle szczęścia najważniejsze, że Wojtasowi się podobało reszta kompletnie nie ma żadnego znaczenia w jaskini było przypuszczalnie z 12 stopni, nie chłodek przyjemnie Natomiast tutaj jest spokojnie 18-19. Dobrze. Po oczywiście eksploracji ptaszków i szybkim wlocie na górę. Do jaskini wychodzimy i obiecane... O, ale tu widzę kolejeczka jest. Farmerski shopik. Słuchajcie, no musimy tam wejść, bo znajduje się tam najlepszy żółty ser. Także teraz wam pokażę tutaj. Jak wygląda szyb do tego? I tutaj wszystkim bardzo serdecznie polecam idealny żółty serek. Teraz będziemy eksplorować. Założymy sobie niewdzięczną maskę. Wszyscy jedzą piknikowo, ale nie widzę nikogo z żółtym serkiem. My też tu będziemy walczyć o ten serek. są dwa najlepsze serki, tak? Jeden jest serek bodajże z pieprzem, a drugi jakiś czosnkowy czy śmietankowy. są niezłe, są niezłe i tam na prawo się dojrzewają i oni od razu je tnąć. I ma z lodóweczki i foliują ci. Jest przepysznie i przepięknie.

Sam zobaczysz o co mi chodzi Uważasz, że jestem głupi? Nie, czemu? Nie no, Co to za pytanie Wojtek? Nie no, po prostu Dręczysz się? Tak No co ty? Siaku Ja widzę, że tutaj raspberry jest takie wiesz Wyczaskane, to ja chcę jeden raz Raspberry I co tu jest jeszcze? Takie... Spróbował sobie bym agresu. No, Dobra. nie u nas agresu nie lubi, to słuchaj, to będą akurat. Jakaś prawdziwa irlandzka sól. Zapiątała. To jest użyteczne. Gallic Blend Coffee, jakaś. Ja wiem, ale to u Kamili można wziąć herbatę, nie? O, proszę. Taka smakowa jakiejś. Berry. Jo. No. Daj do koszyczka. Ja mi nazywam, jak ona ma kubek, to dostanie ten. bo to, to mi się pudełko podoba, tylko potem tej kawy mogę nie wypić. sobie to nie wiem, co to jest. O, jak ciężki. Większa flaska by mi się przydał. Popatrz! Patrz, jedna jedyna dla tatusia tutaj. Bierzemy. No chodź, A Co to jest w ogóle? Irish Spirit of Island. Co to jest? Potkins, Spirit of Irish. Dostępmy siaczkę jeszcze tak, Two months old, one year old, two months old. Yeah. Yeah. The cherry cherry chili mix. Oh, you can take them here. They're all laid out as I just saw there. Very right? brilliant. That's your garlic I connected there. They're all random weights. A jak a tobie który smakował? Jeszcze? Tak? I słuchaj, bez Dwa razy pili pili no jeszcze Może tak Dwa razy ten Tobie no to już więcej uwierz mi, że ten black pepper kiedyś się nie podniecałem, ale on jest twardy. Wiesz nie wiem czy takiego playna. Jednego nie wziąć Malutkiego Malutki plejnik jeszcze nikogo nie zabił, nie? Tak you are ready? Oh nice. Brilliant. No i dobrze, żegnamy się z jaskini, z eksploracji, z wszystkiego, z ptaków, no i oczywiście z tego Pięknego miejsca farmy, na której zakupiliśmy furę żółtego sera, który naprawdę Wam serdecznie polecam, bo jest kosmicznie. To jest najlepszy żółty ser, jaki jadłem w swoim życiu. No cóż, widzimy się pewnie w Galloway albo przy innych odcinkach. Papa, tak? Pa. Jo.